Witamy na kanale.
Ekwipunek dźwigany codziennie.
Ja mam na imię Tomek.
Ja Mateusz. Zapraszamy na film.
Zapraszamy na film.
Wyrażaj się! Jeden z drugim. Dzień dobry. Ekwipunek dźwigany codziennie. Micha nie ma, ja mam na imię Marek. Przyjechaliśmy do Sokole Kuźnica. Chłopaki sprzątają, żeby mo- można było pokazać ludziom to, co chcemy pokazać. Wykorzystamy sytuację, bo kolega przygotował ciekawy patent. Będziemy to sprawdzać. Witajcie na kanale. Powiedz, powiedz ty, bo mamy gościa.
Dobrze.
Dzień dobry, dobry wieczór.
Kręcicie? Dzień dobry, witamy na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie.
Paweł.
Paweł, cześć.
Marek. Miśka nie ma, Misiek w Sopocie.
Marek. Ja w zastępstwie za Miśka jestem.
Krzysiek.
Nie, Miśka, to ja.
Tam jest Krzysiek.
Nie macie. O, jesteś, dobra.
Cześć. O, jest Krzysiek.
Yy, słuchajcie, ekwipunek robiony własnoręcznie. Przyjechaliśmy na spotkanie tutaj z zaprzyjaźnionym inżynierem i chcieliśmy yy, go podpytać, ponieważ skonstruował bardzo ciekawą rzecz. Myślę, że to zrewolucjonizuje bushcraft w Polsce.
Na pewno.
Yy, powiedz, ja, ja jestem tylko tutaj jakby yy, drugimi skrzypcami, ponieważ pierwsze skrzypce będzie grał Paweł i Paweł opowie dzisiaj o patencie, który yy, pewnie komuś ukradł. O, S M S.
Tak, bo... O...
Od właściciela tego patentu na pewno się upomniał o kasę.
Tak.
<laughs> Już nas zgo- ścignął nas.
No.
E, w każdym razie już pisałem, że ukradnę ten patent i będę próbował, i będę, będę próbował robić sam patent.
Oddaję głos do studia.
Otóż trafiłem gdzieś tam w internetach na tak zwaną piłkę turystyczną.
Turystyczno.
Taka po złożeniu jest, jeszcze ma futerał, czy też pokrowiec, jak kto woli. Piłka charakteryzuje się przede wszystkim tym, że jest mała po złożeniu i można ją sobie gdzieś wcisnąć do, pleca, do plecaka, tak, albo do jakiegoś, nie wiem, większego zasobnika, tak, albo obok śpiworka, też bardzo lekka jest.
Tak. Tak. Bardzo lekka. Ile waży?
Waży, waży tyle, co dwie rurki cienkościenne i pręt nagwintowany w środku.
Ze sto pięćdziesiąt gramów pewnie.
Mo- motylki dla tych, dla trekkingowców, motylki są amelinowe.
O, o, tego nie pomaluję.
Dla ultra, ul, ultra light bushcraftowców.
Tego się pomalować nie da. Ultra light motylki są. W każdym razie chciałem przetestować yy, chciałem przetestować yy, siłę, właściwie nie siłę, ale wytrzymałość, o, wytrzymałość takiej piłki, takiej konstrukcji. I okazuje się, że można ze śmieci, bo ta piła została zbudowana ze śmieci, dokładnie znalezionych.
Rurki od starego namiotu?
Rurki są od namiotu takiego weselnego, powiedzmy, takiego większego, taki, takiego pawilonu.
Czy od czego? No. Weselnego tylko z nazwy, bo tam zazwyczaj się smutne rzeczy dzieją.
Tak, tak, smutne.
No.
E, Więc rurki, rurki, rurki są z namiotu
Nie jesteś żonaty, nie rozumiem.
Haha, już wiem.
z pawilonu. Oj.
Jesteśmy.
Jesteśmy dalej.
Wracamy na linię, wracamy na wizję.
To się wytnie.
Tak, to jest.
Tak, to się wytnie. No i co? Pokażemy, jak się składa tą piłkę w takim razie.
Składaj, mistrzu.
Piłka przede wszystkim jest zrobiona...
Czekaj, jeszcze da, dalej improwizuj, bo ja tu muszę kamerę odpalić.
Pił, piłka przede wszystkim zrobiona jest w taki sposób, żeby do środka jeszcze tutaj, do tej rurki zmieściły się przynajmniej dwa brzeszczoty. Jedyna wada tej piły,
Tylko, że się nie mieszczą.
właściwie średnicy, tutaj o, tych rurek, chociaż można by zrobić z, z grubszych trochę, jest to, że brzeszczot do drewna mokrego się tu nie zmieści, ponieważ ma mocno wystające zęby. Ktoś już gdzieś narzekał, że największym problemem y, będą te dwie zawleczki, u mnie to są dwa gwoździki, y, że będą się gubić. Otóż po złożeniu całej piły okazuje się, że jest ona na tyle szczelnie zbudowana, że te gwoździki sobie tam są. Jeżeli ich się świadomie nie zgubi, to się nie powinny zgubić.
Kurwa, nie mogę.
Składamy w takim razie piłkę w odpowiedni sposób. Najlepiej jest składać ją na stole, bo tak, proszę bardzo.
Jak w telezakupach Mango Gdynia ci idzie. No, dawaj, dawaj.
Za jedyne na dole widzicie właśnie numer, można tam zamawiać. <laughs> Dobrze, składamy piłkę. Jest poprzeczka aluminiowa też, żeby nie było, że ktoś tam za ciężka. Chociaż preferowałbym tutaj akurat tą poprzeczkę z jakiegoś podobnego stalowego pręta, bo po mocnym skręceniu ona się delikatnie wygina, ale to też daje później pewną amortyzację w trakcie pracy, więc nie jest źle. Zakładamy brzeszczocik. Wykorzystam ten brzeszczot do drewna. Ciach, ciach, ciach.
A, no.
I właściwie już za chwilkę będzie to prawie gotowe.
<laughs>
Jeden, drugi. Tak, wiem, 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 szybciutko. Zakręcamy z jednej strony, z drugiej strony.
Trzeba reklamy puścić.
Nie wiem, czy to będzie widać na tym stole tutaj. Oby nie. Tak,
Będzie widać.
Tutaj
będzie widać.
Ja tam mam ładne ujęcie na twoje dłonie.
mamy z drugiej.
Tak.
Tak. Jesteś hand modelem?
Dociskamy sobie zawleczki przed skręceniem mocnym, proszę bardzo, i mamy gotową oto, proszę bardzo, piłkę.
Teraz badyla weź.
Pokaż ją bliżej.
Będziemy potem testować yy, piłę w pracy.
I od razu będziemy testować.
Od razu będziemy testować.
No, idziemy pociąć coś.
No to
No ale to po...
I dziękuję bardzo.
przez przypadek znaleźliśmy taką piękną kłodę.
Jesteś najbrzydszą asystentką, jaką widziałem.
O.
<laughs>
Ciach.
<laughs> Jesteś w telewizji teraz.
No na pewno, na pewno nie przepiłujemy yy, kłody grubszej niż ta odległość tutaj.
O.
No bo taka konstrukcja. Chyba że ktoś by dookoła próbował.
Tak, ja... Wymiar azjatycki.
Wymiar azjatycki jest. Ponieważ jestem leworęczny, to będę kroił lewą ręką.
Rżniwaść!
Rżnę w takim razie, można odmierzać czas.
Film jest dozwolony od lat osiemnastu przez to, co wyprawia teraz inżynier Paweł.
Jeśli macie jakiegoś naprzeciwko towarzysza, to można zastosować metodę wicek-wacek, wicek-wacek, wicek-wacek. Pan też ćwiczy, a C waca.
Lub moja twoja po prostu.
Lub moja twoja, tak. Proszę bardzo,
<laughs>
Nie,
żeby nam się nie, nie, nie
Nie
spokojnie.
skleszczyło,
klinowało?
Holenderski silnik może się zrobić. <laughs>
żeby się nie klinowało.
O.
Rachu ciachu, proszę bardzo.
Około trzydziestu sekund.
I już
Mokre drewno, mokre, mokre.
kijek na kiełbadrona gotowy. Można nadziewać kiełbaskę i do ognia.
No to panie, to pół świni by na to nadział, a nie tam kiełbadrona.
Dobrze, teraz jak oceniasz y, funkcjonalność tej piły?
Czyli działa. Ja myślę, że ona jest bardzo funkcjonalna. Przede wszystkim yy, zmieści się złożona wszędzie.
Alternatywa dla siekierki.
Alternatywa dla siekierki, bo doszliśmy do, do wniosku, że będąc w takim miejscu jak tutaj, gdzie tutaj blisko są gospodarstwa, yy, to każdy jest zainteresowany hałasem. A siekiera jednak puka.
Puka.
Siekiera jednak puka. No i lepiej jest yy, nie wabić yy, tutaj autochtonów, tak, miejscowych, pukaniem siekierką.
Autochtonów. <laughs> Puka.
Poza tym ktoś może spać obok na przykład w namiocie, tak? I piła ma tą przewagę, że jest cicha.
I nie puka.
Jak
No i dla light backpackersów też jest masa, bo ona waży najwyżej sto pięćdziesiąt gramów.
najwyżej sto pięćdziesiąt gramów, tak całkiem poważnie, tak, waży naprawdę niewiele.
No.
No chyba że ktoś już to jakieś ultra, nie wiem, ultra lekkie materiały chce użyć do budowy.
To by pewnie zastąpił, bo to jest pewnie najcięższy element, ten gwintowany pręt.
Ten gwintowany pręt jest najcięższy tutaj z tego wszystkiego.
Hmm.
No już myślałem o tym.
Opowiedz, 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 z czego zrobiłeś, bo to jest istotne. Rurki są z namiotu, jeszcze raz przypomnijmy.
Rurki są z, pawi- rurki są z pawilonu mm, ogrodowego, takiego dużego.
No.
No myślę, że poprzeczka jest, poprzeczka aluminiowa jest wzięta od drukarki igłowej.
Poprzeczka aluminiowa też? A, a tak naprawdę z czego bądź?
Prowadnica, z czego bądź, dokładnie.
Kawałek pręcika.
Kawałek pręcika, a że akurat coś takiego miałem pod ręką. No jedyne, co należałoby tak naprawdę zakupić, to pewnie pręt nagwintowany, albo jeżeli ktoś ma gwintowniki, to wystarczy pręcik sobie
Mhm.
Około pięć złotych kosztuje metr pręta.
nagwintować. Chyba metr prętu kosztuje pięć złotych, proszę Państwa.
No. No i brzeszczot, ale brzeszczot to też jest kwestia trzech czterech złotych, nie?
Brzeszczot, kwestia brzeszczotu, brzeszczot kupiony w markecie budowlanym. Pierwszy z brzegu, tak naprawdę wzięty byle by wyglądał na solidny. No wieje, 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 strasznie wieje.
Warunki polowe.
Nie wiem, czy będzie słychać.
Będzie.
Będzie. W każdym razie dla wszystkich tych, którzy się zastanawiają, czy taką piłę budować, czy nie, robi robotę. Robi, a to jest najważniejsze. Tak jest, to jest najważniejsze. Coś jeszcze?
Nie.
Nie, to wszystko.
Bardzo fajna rzecz. Ja myślę, że przede wszystkim właśnie dla light backpackersów, którym zależy na każdym gramie, to yy, zamiast siekierki, która waży zazwyczaj koło zero przecinek sześć, piła, która waży jedną czwartą tej wagi i zrobi też robotę, czyli potnie mniejsze, średnie gałęzie, to spoko. Jesteś zadowolony? Używasz? Używasz jakiegoś czasu?
Używam od jakiegoś czasu, jestem bardzo zadowolony. Można sobie pociachać, chyba nawet lepiej niż, niż siekierą takie kłody o średnicy, powiedzmy, gałęzie o, o średnicy kilku, tam do kilkunastu centymetrów. Szybciej, nie ma wiórów dookoła, bałagan nie zostaje.
Leave no trace.
Cokolwiek to oznacza, oczywiście tak.
Hałas. Ray Mills.
Rej, też.
<laughs> Leave no trace.
Po złożeniu możemy ją szybciutko złożyć.
No.
O, dla tych wszystkich, co marudzili o tych gwoździkach, że się gubią. Trzeba odpowiednio duże moty-, motylki dobrać. O, motylek jest na tyle duży, że gwoździki wrzucamy do środka. Następnie brzeszczociki awaryjne, akurat do metalu, ale w warunkach, kiedy nie mamy żadnego innego, myślę, że takim brzeszczotem też można coś zrobić.
Awaryjne.
Mhm. Pewnie, da radę. Troszkę mhm. szybciej się zapycha, nie? Troszeczkę, ale...
Szybciej się zapycha, oczywiście. No,
Ale coś za coś.
coś za coś.
Jakby była rurka ciut szersza, to by też spokojnie ten wszedł, tylko by musiała mieć pewnie ze dwa i pół może centymetra, co średnicy?
Myślę, że tak.
Pewnie.
No, jeżeli ktoś ma taki namiot i myśli o tym, to tam są grubsze rurki.
No. Tak?
Tak, jeżeli ktoś będzie myślał o budowie takiej piły, to tam grubsze rurki też są. Dobra, ona jest zbudowana na, na styk, tak żeby nie wystawały tutaj, nie wystawał ten gwintowany pręcik. Ciach. Skręcamy. Ewentualnie lekko prostujemy. I jest złożony.
Można? Można.
Inżynier Paweł, Marek, dziękuję bardzo. Panie inżynierze, za pokaz.
Dziękuję, panie Marku.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Do zobaczenia.